Witajcie bardzo serdecznie w naszym tradycyjnym cyklu Klubowa Partia Miesiąca. Z lekkim poślizgiem będziemy omawiać najlepszą partię, najciekawszą partię lipca. Mamy już co prawda niemal wrzesień, kończą się wakacje, ale dzieje się dużo, nie jest łatwo nadążyć za tymi wszystkimi szachowymi wydarzeniami. Natomiast partia, którą dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jest partią, która zrobiła na mnie gigantyczne wrażenie. Zanim jednak do niej przejdziemy, warto sobie tutaj powiedzieć parę słów o tle tego wydarzenia, tej partii, bo była to ostatnia runda turnieju we Francji, Dole Open w Aix-en-Provence. Francuski to koszmarny język. W każdym razie Janek miał pół punktu mniej niż jego rywal, miał punktów bodajże sześć i pół z ośmiu, a przeciwnik miał siedem z ośmiu. I ewentualna wygrana dla Janka oznaczała prześcignięcie Elianowa w tabeli. Natomiast Elianow był zawodnikiem, który grał fenomenalne szachy we Francji, który prowadził od startu do mety, który wygrywał niemal partię za partią i który pewnie zmierzał po pierwsze miejsce w tabeli. Przy czym warto zauważyć, że remis ewentualny dla Elianowa nie był spełnieniem marzeń, bo przepisy turniejowe zakładały dogrywkę w przypadku równej ilości punktów i gdyby Elianow z Jankiem zremisował, mógłby zostać przez kogoś dogoniony. Także to nie było tak, że tutaj doświadczony zawodnik gra tylko i wyłącznie na remis. Nie, to była partia, w której obie strony miały chrapkę na to, żeby zwyciężyć. Warto oczywiście powiedzieć, kim jest Paweł Elianow, bo może nie wszyscy wiedzą. Jest to zawodnik urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, pochodzący z Ukrainy. W swoim czasie, w swoich najlepszych latach był w ścisłej czołówce światowej, najwyżej notowany był yy, chyba na czwartym miejscu na świecie, miał wtedy ranking, jeśli się nie mylę, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery. Yy, To był gracz, który był podporą reprezentacji Ukrainy, która wtedy była jedną z najlepszych reprezentacji na świecie. To był gracz, który słynął ze świetnego przygotowania debiutowego, ze wspaniałej techniki i no, liczył się po prostu we wszystkich rozgrywkach, grał z całą czołówką światową. No a ciekawostką taką dodatkową jest fakt, że nie tak dawno przecież gościł na zgrupowaniu w Polsce, gdzie szkolił czołowych polskich juniorów, czyli Jana Klimkowskiego, Krzysztofa Raczka, Patryka Cieślaka, Pawła Sowińskiego i Jakuba Semana i oczywiście Jana Malka, z którym właśnie zmierzył się w ostatniej rundzie wspomnianego turnieju. Także to było takie dodatkowe tło, dodatkowy smaczek, ale przejdźmy już do szachów, bo to jest oczywiście to, na co sobie ostrzymy zęby. Do dzieła.
Janek jest zawodnikiem świetnie przygotowanym debiutowo, jest bardzo pracowity, potrafi być elastyczny, czyli właśnie tak jak trzeba, tak jak czołówka światowa gra. Janek zagrał E cztery, przeciwnik odpowiedział ruchem E pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec C cztery, partia włoska, konik F sześć, D trzy i goniec E siedem. Po Elianowie można było się również spodziewać innych debiutów, także w tej pozycji podejrzewam, że Janek musiał się liczyć z gońcem C pięć, ale goniec E siedem i poskoczek C trzy zostało zagrane posunięcie D sześć. Oczywiście tutaj jest bardzo dużo różnych kolejności, różne posunięcia prowadzą do różnych scenariuszy. Z ruchem D sześć nie trzeba się spieszyć, można pewnie zrobić roszadę, można pewnie zagrać H sześć, można również oczywiście zagrać D sześć, które ma dwa cele. Po pierwsze uruchamiamy gońca, on już może gdzieś tam sobie wyskoczyć, czy to na G cztery, czy to na E sześć. Po, poza tym bronimy pionka E pięć, a jeżeli pionek jest obroniony, to mobilność odzyskuje skoczek. Ten skoczek może wyskoczyć na pole A pięć i stąd białe odpowiedziały ruchem A trzy. Oczywiście i w tej pozycji można robić dużo innych posunięć. Na pewno jednym z posunięć byłoby tutaj A cztery, takie troszeczkę bardziej zajmujące przestrzeń. Natomiast Natomiast A trzy jest posunięciem, które ma swoje zalety, które tutaj sprawia, że goniec może pójść na A dwa, które sprawia, że białe mogą również myśleć o posunięciu B cztery, które tutaj czasami też może się z, no, zjawić, zrealizować, zmaterializować. Po A trzy zostało zagrane posunięcie roszada, białe odpowiedziały roszadą. To jest oczywiście pozycja, która tutaj była grana wielokrotnie, jeśli się nie mylę, w licznych pojedynkach Niemanna z Girim w internetowych rozgrywkach grane było goniec G cztery, bardzo logiczny ruch. Eljanov zaproponował jednak posunięcie A pięć, które chyba lekko Janka zbiło z pantałyku i on tutaj, mam wrażenie, sądząc po konsumpcji czasu, już grał na głowę. Zagrał posunięcie bardzo ciekawe, chociaż ja myślę, że raczej bym szedł w kierunku H trzy najpierw, żeby już ten goniec, skoro nie wyskoczył na G cztery, żeby w ogóle tam nie poszedł, ale Janek wymyślił ruch goniec D dwa, też bardzo ciekawe posunięcie, po prostu rozwija figurę, niby skromnie, ale ten goniec może się tutaj kiedyś przydać, więc jest to ruch interesujący. Odpowiedział czarnych było H sześć, białe zagrały H trzy i goniec E sześć. Również ruch bardzo typowy.
Bardzo mm, normalne, bardzo typowe jest zaproponowanie tej wymiany na polu E sześć. Ewentualne bicie prowadzi do typowej struktury, gdzie czarne co prawda osłabiają sobie pole G sześć, gdzie czarne co prawda mają tutaj ewentualnego jakby troszeczkę słabszego pionka, ale ten pionek wcale niekoniecznie jest problemem, a do tego kontroluje ważne pola, więc jest to typowe coś za coś i pamiętajmy, czarne też mają do dyspozycji linię F. Bardzo często w takich pozycjach pojawiają się nawet idee oddawania jakości na F trzy, żeby sprowokować osłabienie pozycji białych po ewentualnym G B na F trzy. Oczywiście Janek tutaj nie zbił, znaczy oczywiście bicie nie jest błędem, natomiast białe zazwyczaj próbują czegoś ambitniejszego, zwłaszcza jak chcą wygrać, a Janek wiadomo, wygrywać lubi. Zresztą zauważmy, że nad ruchem H trzy myślał już dwadzieścia siedem minut, co pokazuje, że grał tutaj na głowę. Namysł na pewno nieco za długi, ale też zrozumiały, bo trzeba tutaj się zastanowić, czy warto, czy nie warto. Czarny goniec E sześć i biały goniec D pięć. Bardzo ciekawy ruch, pokazujący, że młody polonista chętnie gra takie głębsze szachy, szuka tutaj niestandardowych rozwiązań. Goniec D pięć jest właśnie takim ruchem, który świadczy już o pewnym zrozumieniu. Nie jest to ruch, który daje nie wiadomo jaką przewagę, ale jest ruchem z pomysłem. Innym ruchem, który białe mogłyby zagrać, byłoby skoczek D pięć, bardzo typowe. Natomiast goniec D pięć prowadzi do, do bardzo ciekawej gry. Zobaczmy, co było dalej. Czarne odpowiedziały A cztery, żeby zdobyć trochę przestrzeni. Ruch znowu z kategorii coś za coś, bo ten pionek docelowo może być też pewnym mankamentem pozycji czarnych. Zauważmy, że na A pięć był świetnie broniony przez dwie figury, natomiast na A cztery jest broniony tylko przez wieżę i atakowany przez skoczka, więc to może się kiedyś tam obrócić przeciwko czarnym. No ale obecnie w tym momencie czarne się tym nie martwią. Białe grają wieża E jeden, ruch profilaktyczny, też jest to pewnego rodzaju głębia. Zaraz zobaczymy dlaczego. Czarne odpowiedziały hetman C sześć i wieża B jeden. Ruch z kategorii, mam wrażenie, zrobię coś, odbiję piłeczkę. Niech przeciwnik tu pokombinuje. No i odbił piłeczkę ruchem wieża F na E osiem Eljanov. Janek w tym momencie stwierdził, że już za bardzo piłeczki nie ma jak odbijać i zdecydował się po długim dwudziestominutowym namyśle na ruch bardzo ciekawy strategicznie, bo zbił goniec C sześć. Jest to ruch, który no, pociąga za sobą wiele konsekwencji, bo na, najprawdopodobniej nastąpi B C, nastąpi D cztery, bicie, bicie i dostaniemy taką pozycję. Pozycję, w której białe mają więcej przestrzeni i trochę bardziej centralne ustawienie figur, czarne mają Czarne mają parę gońców, ale za to ta struktura pionowa no, długofalowo może być nieco problematyczna. Tym niemniej ocena pozycji oscyluje w okolicach równowagi i tutaj jedna i druga strona może próbować rywala przechytrzyć. Czarne zagrały ruch C pięć, goniec C cztery, natychmiastowy goniec C cztery nie jest aż takie dobre, bo goniec, i to świetnie Janek zrozumiał, opuszcza teraz skrzydło królewskie, nie jest tutaj w tym sektorze. Można więc pomyśleć o czymś takim jak hetman F trzy i na ewentualne C pięć skoczek F pięć i te dwie figury, które zorganizowały się wokół czarnego króla, już zaczynają tutaj różnymi groźbami straszyć. Zauważmy, że na przykład na jakiś ruch tam wieża B osiem już możemy nawet pobić i to się kończy po prostu matem na polu G siedem za chwileczkę. Więc trzeba tutaj bardzo uważać na tego typu zagrania. Goniec, jeżeli puści pole F pięć, to może być przerażające. Dlatego Eljanov zagrał C pięć, aczkolwiek ciekawe było tutaj zagranie posunięcia goniec F osiem. Bardzo typowy ruch, żeby zaktywizować wieżę, żeby zobaczyć, co zrobi przeciwnik. No i byłoby to absolutnie do zaakceptowania. Natomiast nastąpiło C pięć, Janek pobił na E sześć i hetman bije E sześć. Mankamentem tego jest to, że białe prawdopodobnie mogły tutaj zagrać F cztery. I powiedzmy C sześć, żeby wziąć pod kontrolę pole D pięć i tego typu pozycja mogłaby tutaj stanąć, która wydaje mi się dla białych troszkę lepsza. Wydaje mi się dla białych troszkę lepsza. Być może komputer tutaj, zresztą wiem, bo troszeczkę analizowałem, sugeruje, że po jakimś dość nieoczywistym hetman C cztery czarne mogą walczyć dynamiką o wyrównanie, natomiast jest to pozycja, w której jedna niedokładność może skutkować długofalowymi problemami, bo jak białe zagrają gońcem na C jeden, będą stały po prostu troszkę lepiej, mając więcej obiektów do ataku. Tymczasem Janek zagrał hetman F trzy, też logiczne, natomiast Eljanov bardzo ładnie tutaj zaprezentował, dlaczego jest to ruch niedostateczny do walki o pełną przewagę. C sześć, biorąc pod kontrolę pole D pięć, wieża B na D jeden, ładna centralizacja i skoczek D siedem. I właśnie w tym rzecz. Ten skoczek teraz może kierować się w kierunku pola E pięć, które wcześniej w tamtej linii, o której mówiliśmy, byłoby kontrolowane przez tego pionka, który z F cztery pole E pięć właśnie brał w swój zasięg rażenia. Teraz oczywiście czarne nie mają tutaj jakiejś przewagi, natomiast oczywiście ten skoczek idąc na, C, na E pięć może nawet na C cztery nas postraszyć, a z pola C cztery naciskać na przykład na pionka B. Janek zagrał hetman G trzy, zerkając w kierunku króla. Oczywiście tutaj Nic jeszcze nie grozi, ale taki motyw taktyczny się teraz pojawił. Oczywiście hetman na H sześć broni, ale zarazem przy tym związaniu już się pojawiają jakieś idee. Skoczek E pięć zgodnie z planem, goniec C jeden. Z takim ruchem jak F cztery się tutaj nie, nie, niespecjalnie chcemy spieszyć, bo jego konsekwencje są nieoczywiste. Podejrzewam, że po skoczek C cztery czarne by stały tutaj nieźle, chociaż akurat tego głębiej nie analizowałem. Zauważmy, że tego typu rzeczy raczej partii nie rozstrzygają, a pewne mankamenty w postaci osłabionego króla mamy, więc to byłaby odpowiedzialna decyzja, ale Janek tutaj jak profesor goniec C jeden odchodzi, patrzy, co zrobi przeciwnik i przeciwnik zaczyna tutaj robić ruchy lekko ryzykowne, bo zagrał wieżą na B osiem i teraz bez tej wieży Janek już decyduje się na ruch F cztery. Jeżeli teraz skoczek C cztery, to zakładam, że te centralnie ustawione figury białych dają tutaj przestrzeń do tego, żeby coś się wydarzyło. Choć tak jak mówię, nie wnikałem tutaj gigantycznie w szczegóły. Właściwie to jest interesujące, czy ruch E pięć, czy ruch F pięć, który tutaj ruch jest najlepszym sposobem do rozwikłania tej zagadki, jakie jest najlepsze posunięcie. Ale Elianow przestraszył się ruchu skoczek C cztery i zagrał hetman G sześć, czyli zaufał naszemu zawodnikowi, zaufał, że te groźby, które się tam pojawiają, są bardzo niebezpieczne i tak faktycznie mogło być. Hetman G sześć, hetman bije G sześć, skoczek bije G sześć i przeszliśmy do końcówki. Można byłoby powiedzieć, że skoro czarnymi gra zawodnik ponad czterdziestoletni, a białymi junior, junior, który ma osiemnaście lat, chyba jeszcze nawet nieskończone, no to w tym wypadku ten arcymistrz juniora przechytrzy, ale nie wszystko jest takie oczywiste. W tym momencie Janek chyba troszeczkę się podpalił, jeśli chodzi o następny ruch, bo choć zaprezentował tutaj plan no wyśmienity, to prawdopodobnie należało zacząć od takiego, powiedzmy sobie, boomerskiego G trzy. Po prostu gramy G trzy, po prostu bronimy pioneczka, zerkamy w kierunku H cztery i za chwilkę będziemy kombinować. Tymczasem Janek, widząc kapitalną ideę, chyba nie mógł się oprzeć, żeby jej nie zrealizować. I od razu zagrał skoczek B jeden. To jest taki ruch, który wielu osobom w ogóle by nie przyszedł do głowy. Dlaczego wycofywać skoczka z pola C trzy, skoro on tutaj atakuje pionka? Tymczasem Jan Malek kapitalnie zrozumiał, że tego skoczka będzie można przestawić na C cztery, skąd on będzie bardzo nieprzyjemnie naciskał na pionka na polu D sześć. I teraz zaczyna się taki styl anakondy w wykonaniu naszego zawodnika. On po prostu zaciska się na pozycji swojego rywala. Czarne zagrały wieża D osiem, naturalny ruch. Komputer krzyczy, że trzeba było goniec H cztery, właśnie dlatego lepiej było zagrać G trzy i na wieża F jeden, wtedy wieża D osiem.
Czarne zyskują jakby tempo, bo białe, żeby zagrać G trzy, muszą teraz zagrać niezbyt fajny ruch król H dwa i po D pięć czarne jakoś tam są w stanie nawiązać walkę. Tymczasem następuje wieża D osiem, troszkę wolne i tutaj już nasz zawodnik spokojnie G trzy, szykując jakieś H cztery, szykując progres figur, który za chwilkę się pojawi na szachownicy. Nastąpiło H pięć, ruch odpowiedzialny, ale też zrozumiały. No, bardzo bo-, bał się Eljanov tego, że te pionki przejdą w jakimś momencie dalej i zepchnął skoczka z niezłej pozycji. Stąd H pięć, Janek król F dwa, mamy końcówkę, podciągamy króla. Widzimy, białe mają wszystkie atuty w swoich rękach. Wyżej ustawione figury, wyżej ustawione pionki, jest słabość na A cztery, ale oczywiście jak sobie włączymy to z komputerem, to komputer powie, no to no i co z tego? No i co z tego? Tymczasem no, przy szachownicy jest to niesłychanie trudna pozycja do gry czarnymi i białe to świetnie wykorzystują. Eljanov zagrał goniec F sześć, pozornie ruch bardzo dobry, bo aktywizujący gońca, tymczasem prawdopodobnie niedokładny. Lepsze było komputerowe H cztery, G cztery i teraz F sześć. Ale wytłumaczcie mi dlaczego, bo ja tego, przyznam się szczerze, do końca nie rozumiem. Być może chcemy mieć w zanadrzu jakiś ruch skoczek F osiem i potem coś w stylu nawet G pięć, żeby wzmocnić obronę pionka H cztery. Natomiast czy to jest dobre, czy to jest niedobre, to już jest sprawa komputera. Dla człowieka zagranie ruchu F sześć w tej pozycji jest bardzo trudne do zrozumienia i tego Eljanov nie zrobił. Zrobił goniec F sześć, ruch naturalny, ale te figury nie odnajdują się najlepiej na tych właśnie placówkach. Następuje król F trzy, chyba troszeczkę nadpobudliwe, bo wiele wskazuje na to, że spokojny skoczek D dwa, wieża B osiem i C trzy z dalszym skoczek C cztery dawało stabilny plusik, ale król F trzy jest kulturalne. Skoczek F osiem i G cztery. I tu Janek już zaczyna pokazywać, panie Pawle, ja chcę pana po prostu tutaj pokonać. Skoczek E sześć z aktywizacją figur C trzy i teraz kluczowy moment partii, który wpłynął na losy turnieju we Francji, bo czarne tutaj pękły. Pękły pod naporem kapitalnej gry Jana Malka. Należało tutaj unikać rozwiązywania kwestii linii H i bardzo silne było C cztery. Idea, którą później Eljanov zrozumiał, ale właśnie później, czyli w niedobrym momencie wpadł na to, co trzeba było tutaj zrobić. Bo chodzi o to, że teraz po skoczek D dwa, kapitalne D pięć i nawet jak sobie zbijemy tego pionka, czarne grają skoczek C pięć i nagle okazuje się, że ni stąd, ni zowąd te nasze aktywne figury wcale nie są takie dobre, zwłaszcza wieża i goniec.
Stały się figurami pasywnymi. Dlatego ta operacja przesunięcia pionków tak naprawdę nie jest tylko walką o przestrzeń, ale też jest walką z aktywnością tych dwóch figur, które nagle stają się pasywne i pomimo przewagi pionka białe wcale nie mają tutaj jakiejś gigantycznej przewagi. Pozycja jest swoją drogą ekstremalnie ciekawa. Jakieś tak, tak, tak. Zaczyna się tutaj dziać coś, co? No to to już jest materiał na kolejną partię. Po C trzy nastąpiło H G cztery, H G cztery i tu jeszcze czarne mogły się bronić, ale trzeba było po raz kolejny zdecydować się na niesłychanie odpowiedzialny i trudny ruch, którym, to sobie możecie zatrzymać, bo to jest właśnie dość ciekawe, było G siedem, G pięć. Super ruch, dość typowy, ale w tym momencie mimo wszystko nawet taki wyga jak Eljanov się na to nie zdecydował, a to dlatego, że zapewne nie domyślił się, że po F pięć można zagrać skoczek F osiem i na wieża H jeden z planem po prostu wygrywania tego pionka możemy zagrać skoczek D siedem i na wieża H pięć nie bronimy tego pionka, tylko doczepiamy się do pionka na D dwa. Gramy wieża B osiem, pionek B dwa jest teraz zaatakowany przez naszą wieżę i każdorazowo będziemy właśnie prześladować go. Czarne nie są pozbawione tutaj kontry, bo jest idea skoczek E pięć, jest idea D pięć, żeby zaostrzyć te wydarzenia na szachownicy i choć wydaje się, że pozycja czarnych, które mają słabego króla, powinna się sypnąć, to komputer krzyczy H, H, H. Po H G cztery nastąpiło jednak wieża A B osiem, no i w takich momentach Jan Malek nie wybacza. Zagrał po prostu G pięć, zepchnął gońca z aktywnej pozycji, zagrał król G cztery. Jaki on miał tutaj, proszę was, ciąg na bramkę, jak on się musiał pewnie czuć, ale też jaką miał frajdę zagrać sobie z takim gościem jak Eljanov. Najpierw ten marsz, najpierw skoczek B jeden, potem ten marsz pionami, a teraz jeszcze król G cztery, taki ruch, no, który nawet wizualnie wygląda pięknie. Bronimy pionka G pięć, zaczynamy grozić ruchem F pięć i teraz Eljanov szuka tej aktywności, szuka pola dla skoczka C pięć, ale jest za późno, bo następuje skoczek D dwa i tutaj wszystko się już zaczyna sypać. D pięć prawdopodobnie przegrywa z uwagi na ruch typu F pięć i goniec na E siedem nam wisi. Widzimy, że ta wieża przez rentgen atakuje gońca, więc na tego typu ruch po prostu bijemy. Jak goniec F sześć, to znowu bijemy. Wszystkie te pionki padają i białe po prostu wygrywają. Stąd po skoczek D dwa zostało zagrane wieża B pięć, ale to już jest za późno. Białe po prostu konsumują pionka, mają już przewagę materialną, przewagę czasową też, ale no, kluczowa jest oczywiście ta przewaga pionka i poza tym pozycji, bo tutaj za oddanie tego materiału czarne nie uzyskały tak naprawdę absolutnie nic. Jeszcze nastąpiło wieża C pięć, skoczek B sześć z atakiem na piona, wieża A pięć, I F pięć, spychamy kolejną figurę z dobrej pozycji, skoczek C pięć, goniec F cztery, wieża B pięć, skoczek C cztery, skoczek B siedem, wieża E dwa i w tym momencie Paweł Eljanov się poddał. Poddał się z uwagi na to, że tutaj niestety dla niego ciężko się obronić przed motywem zdwojenia wież po linii i późniejszym matem, czy po prostu wypędzeniem króla gdzieś tam daleko i czy to wygraniem pionka jednego bądź drugiego, czy to wyrobieniem wolnego pionka, czy po prostu nawet konwersją tej pozycji na coś znacznie prostszego do wygrywania. Dużo tutaj można było białymi zrobić, ale Eljanov już nie chciał tego oglądać, po prostu uznał się za pokonanego. Nie tak znowu często zawodnicy znad Wisły pokonują graczy ponad dwa tysiące sześćset. Nie tak często nasi zawodnicy pokonują gracze, graczy z taką przeszłością jak Eljanov, a jeszcze rzadziej zdarza się, że robią to w takim stylu i w takim momencie turnieju, turnieju prestiżowego, turnieju z całkiem fajną nagrodą w postaci ośmiu tysięcy euro i w takim, że tak powiem, profesorskim stylu. Wielkie brawa dla Jana Malka za to, w jaki sposób została przeprowadzona ta partia. No i moi drodzy poloniści, musimy grać tak jak Janek, starać się, żeby za miesiąc partia była przeprowadzona na podobnym, kosmicznie wysokim poziomie. Wielkie dzięki za ten materiał. Wyrażajcie swoje opinie w komentarzu. No i oczywiście podsyłajcie materiały, bo przecież nie tylko arcymistrzowie będą się znajdowali ze swoimi partiami w tym dziale. Do kolejnego razu, trzymajcie się. Cześć!